Witam ponownie w Retro Graniu. Wracamy do naszej Syberii. Jest to drugi odcinek z serii. Przypomnę, że skończyliśmy po tym, jak pozbieraliśmy części, z którymi bawił się Momo. No to teraz powinniśmy udać się do notariusza. Trzeba go poszukać. No to idźmy. Tylko pytanie, gdzie jest ten notariusz?
Nie ma potrzeby.
No chyba mówił nam, nie? Czekaj, wróćmy się i zapytajmy się jeszcze raz. Gdzie jest ten notariusz? Bo nie pamiętam. Czy w prawo, czy w lewo?
Wróciłam.
No.
Misja.
Proszę mi powiedzieć, gdzie znajdę Valadilajnę notariusza, pana Alfoltera?
Oczywiście. Jest u nas tylko jeden notariusz, pan Alfolter właśnie. Jego rezydencję trudno przeoczyć. Na pewno pani trafi.
Aha, no to faktycznie pan nam pomógł nieziemsko.
Idę
No trudno, będziemy szukać, trafił. To może zacznijmy jak pójdziemy. No to to samo. To tam jest, to chodźmy tu, bo tam widzę kościół i ten cmentarz. Trochę coś nam się tu robi na ekranie, nie wiedzieć czemu, ale jakoś trzeba będziemy żyć z tym.
Nie ma potrzeby.
Kurde, Kate, ty masz jakieś w ogóle potrzeby?
Nie ma potrzeby.
Dobrze, to porozmawiamy może z tym panem, czy też nie masz potrzeby, panno Kate?
Dzień dobry, czynne. Chciałabym coś kupić w piekarni.
Niestety nie. Nie da rady. Zamknięte.
Zaczekam.
Może pani czekać, ale dziś nieczynne. Aż do jutra. Dziś pogrzeb. Żałoba.
Przykro mi. Proszę przyjąć moje kondolencje.
Bez obaw. Z powodu śmierci Madame Voralberg wszystkie sklepy są zamknięte. Decyzja burmistrza. Proszę przyjść jutro.
Jutro już mnie tu nie będzie. Szkoda.
Co, tam nie ma dalej drogi? Nie. O, tam jest jakaś rezydencja. Czy to jest to? Okej, nawet ma potrzebę tam pójść. I co dalej?
Zablokowano. Jeśli to ma zadziałać, potrzeba...
I bingo! Chole człowiek, kurde. Nie ma tak w czasach kamery po prostu. Ale to jest zmyślne urządzonko. Tu? No nie, no idziemy do tego gnoma, nie? Gdzie pani recepcjonistka?
Witam pana.
Panna Walker, jak mniemam, jak minęła podróż?
Spokojnie i bez kłopotów, dziękuję.
Jak na wojnie.
Proszę usiąść, panno Walker, proszę.
To siup.
Mam nadzieję, że zdaje pan sobie sprawę, co mnie tu sprowadza.
Przepraszam.
Oczywiście, oczekiwałem pani.
W pewnym zakresie prawnie reprezentuję spółkę Universal Toy Company. Odpowiadam za...
Tak, wiem, doskonale się rozumiemy, panno Walker. Panno Walker, obawiam się, że kwestia sprzedaży fabryki jest bardziej skomplikowana, niźli wydawałoby się na początku.
Słucham? Przecież wszystko było uzgodnione. Mamy zgodę Anny Voralberg, a jej śmierć nie unieważnia tej decyzji. Panie Alfolter, pojutrze muszę być z powrotem w Nowym Jorku. Zarówno mój klient, jak i ja chcemy zakończyć tę transakcję jak najszybciej.
Rozumiem, aż nazbyt dobrze, panno Walker. Widzi pani, jest spadkobierca, panno Walker.
Przepraszam, spadkobierca? O ile mi wiadomo, Madame Voralberg nie była mężatką. Nie wspominała również o tym drobiazgu, kiedy miałam jeszcze okazję z nią rozmawiać.
Panno Walker, proszę mi wierzyć, byłem nie mniej zaskoczony niż pani. Anna Voralberg przysłała mi ten list 2 dni przed śmiercią. Proszę mi wierzyć, że gdybym dowiedział się o wszystkim nieco wcześniej, z pewnością bym panią poinformował.
Przeczytam pani ów dokument. Jestem już stara, czuję, jak życie ucieka ze mnie szybciej, niż się kiedykolwiek spodziewałam. Obawiam się, że nie doczekam chwili podpisania umowy i przejęcia fabryki. Dlatego zdecydowałam się coś ci wyznać. Mój brat Hans żyje. Nie zdziwiłoby mnie wcale, jeśli trudno by ci było dać temu wiarę, ale taka jest prawda. Zapewne pamiętasz jego śmierć, pogrzeb, mimo że miałeś wtedy ledwie kilka lat. To była plugawa mistyfikacja uknuta przez naszego ojca. Fakt, że jego jedyny syn zapragnął opuścić Valadilajnę i porzucić rodzinny interes, był dla ojca nie do zniesienia. Po odejściu Hansa wolał uważać go za zmarłego, dlatego też sprawił, że wszyscy w to uwierzyli. Zrzucił również na moje barki ciężar tajemnicy. Powtarzam, Hans nie umarł, Hans żyje. Tak więc po mojej śmierci to właśnie Hans staje się jedynym prawnym spadkobiercą naszej fabryki.
Dobrze rozumiem. Skoro Hans Voralberg żyje, to teraz muszę jedynie podpisać umowę z nim. Rozumiem, że już przekazał mu pan wszystkie stosowne informacje i dokumenty. Gdzie mogę się z nim spotkać?
W drugiej części listu napisane jest, że Hans Voralberg przebywa gdzieś na Syberii. Przekażę pani ten dokument, by mogła pani przestudiować go sobie w wolnej chwili.
No to bajka, nie? Jedziemy na Syberię. Powtarzam, Hans nadal żyje, więc nie miałem nigdy możliwości planowanego spotkania się z moim bratem. Na szczęście byliśmy z Hansem cały czas blisko w naszych myślach, przez te wszystkie lata, jakie są koleje jego losu, gdyż sporadycznie przesyłał mi wieści. Czasami pisał listy, ale były krótkie, gdyż od czasu tego nieszczęśliwego wypadku Hans nie lubi słowa pisanego. Przesyłał mi jednak projekty automatów, które chętnie tworzyłam w fabryce. Przyznam, że przyczynił się on znacznie do sukcesu fabryki Vorarlbergów. Hans miał zawsze ten wspaniały dar poprzez wyjątkowe połączenie trybów i sprężyn wkładania w życie w obiekty. Mój brat jest geniuszem w dosłownym znaczeniu tego słowa. Wróćmy jednak do spraw bieżących. Możesz być spokojny, że mój brat nie będzie miał nic przeciwko sprzedaży fabryki. W momencie, gdy czytasz ten list, to ja już odeszłem, więc do niego zwróć się z tą sprawą. Ostatni list otrzymałem od Hansa pół roku temu, został wysłany z północnej Syberii. Z przykrością przyznam, że nie mam żadnych świeżych wiadomości. Zdaję sobie sprawę, w jakiej trudnej sytuacji moje wyznanie cię Zostawiam. Ale pragnę umrzeć z czystym sumieniem. Byłabym wdzięczna, drogi Meilt Alforter, gdybyś poinformował o tym frakcję amerykańską firmę prawniczą, z którą załatwiałam owe sprawy. Jestem już stara i tak zmęczona. Pozostaję z szacunkiem i przesyłam ostatnie pozdrowienia Anna Vorarlberg.
Czy Anna Vorarlberg nie przekazała panu żadnych innych informacji?
Niestety nie, panno Walker. Powiedziałem pani wszystko, co wiem. W świetle prawa sytuacja jest oczywista. Jeśli pragnie pani sfinalizować sprzedaż fabryki, powinna pani odnaleźć Hansa Vorarlberga. Na cmentarzu miejskim spoczywa czyjeś ciało. W takim razie na Syberii krąży jego duch. To chyba zadanie w sam raz dla pani. Proszę mi uwierzyć, panno Walker, że jest mi doprawdy bardzo przykro z powodu takiego obrotu spraw. Nad wyraz przykro.
No to pięknie. I co teraz?
Być może dowie się pani więcej w archiwach fabryki. Klucz do niej znajdzie pani w poczekalni. Przeczytałem pani list, tak więc moja rola w tej sprawie już się zakończyła. Teraz proszę mi wybaczyć, muszę odpocząć. Mam duże kłopoty ze zdrowiem, a lekarz zabrania mi zbyt długo pracować. Proszę zamknąć drzwi za sobą, gdy pani wyjdzie, panno Walker.
Do widzenia panu.
<laughs> Jaki pan miły. Dobra, gdzie jest ten klucz? Co miał dać? W poczekalni. To jest klucz? Dobra. To co, idziemy do fabryki. O, czekaj, coś tu leży.
Oj, nie będę wam tego wszystkiego czytał, jak ktoś chce, to sobie przeczyta, bo no nie chce mi się, szczerze powiedziawszy. Jest to wycinek gazety, w której opłakują śmierć Anny Vorarlberg. Dobrze. A tam co mamy? Bieguś.
Nie ma potrzeby.
Aha, no to okej. To biegniemy dalej, szukamy fabryki. To by było tu? Ach. Czyli nie tam. No to pięknie. Czyli co, fabryka jest w drugą stronę? Tam gdzie cmentarz? Fabryka? Nie, zaraz zobaczymy. No Kate. O.
Halo?
Kate?
Dan? Tak się cieszę, że cię słyszę.
Jak się czujesz, kochanie? Jak minęła ci podróż? Czy zdążyłaś już się zakwaterować?
Była długa, męcząca i głównie mokra, ale czuję się dobrze, zwłaszcza gdy ty...
Czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, to znaczy niezupełnie. Nie wszystko wygląda tak, jak powinno. Wiesz, tutaj wszystko jest takie inne.
Skoro już o tym rozmawiamy, to udało mi się załatwić wolne popołudnie jutro po lunchu. Odbiorę cię z lotniska. Mam nadzieję, że lot z Paryża nie opóźni się. O 8:00 mamy być u Goldbergów. Powinnaś zdążyć wziąć prysznic i przebrać się. Moja biedna pszczółko.
Dan, sądzę, że spotkanie z Goldbergami jutro wieczorem to nie najlepszy pomysł.
Nie martw się, Kate. Jak zwykle będziesz cudowna. Nigdy nie musisz ubierać zbyt dużo, by wyglądać pięknie.
Nie no, najlepiej nago, nie?
Dan, Dan! Będę niestety musiała zostać tutaj trochę dłużej. Pojawiło się nagle kilka nowych problemów. Rozumiesz, prawda?
Kate, kochanie, o czym ty mówisz? To tylko jakaś nędzna fabryka zabawek.
Sprzedaż nie idzie tak gładko, jak myślałam. Muszę zostać trochę dłużej. Dan, nie gniewasz się, prawda?
Ależ Kate, Katie, nie możesz mi tego zrobić. Przecież chodzi o kontakty z Goldbergami. Łączą się z tym miliony dolarów.
Wiem, przepraszam. Idź sam. Nie martw się o mnie. Wrócę jak najszybciej, obiecuję, dobrze? Muszę kończyć. Niedługo znowu zadzwonię. Kocham cię, skarbie.
Super. Tu jest chyba fabryka. Czekaj, wycofaj. O. Tak jest.
Jeśli
Co to gdzieś... O, idealnie. No i? No i? O, pięknie. O kurde. No to pójdziemy od lewej. Dobra, chodź tu. Nie tak. Tu chcieliśmy iść. Ach, ten telefon, no.
Tak, słucham.
Katie, co się z tobą dzieje, moja mała różyczko? Próbuję się z tobą skontaktować od wielu godzin, kochanie.
Jestem w Europie, mamo. Zawodowo.
Co? W Europie? Mój Boże, och, ileż ja mam dobrych wspomnień z Europy. Niektóre nawet dotyczą twojego ojca, ale wystarczy już tego. Mów, gdzie jesteś, w Paryżu, Londynie, Wenecji?
Valadilène, tak wiem, to trochę na uboczu.
A cóż ty tam porabiasz?
No wiesz, interesy. Muszę dopilnować przyjęcia starego interesu rodzinnego, który siedzi po uszy w długach. To urocze miejsce, ale dzieje się tu kilka dziwnych rzeczy. Nie mogę ci o tym teraz opowiadać.
Oczywiście twoja stara matka jest zbyt głupia, by to zrozumieć. Czasami zachowujesz się tak, jak twój ojciec.
Mamo!
Katie, nie zgadniesz, kogo wczoraj spotkałam.
Mamo, nie mam zbyt wiele czasu.
Franka!
Mamo, proszę, muszę...
Do lasa?
Franka Malkowicza, rosyjskiego solistę operowego.
Markowicza. Myślałem, że do lasa.
Możesz go nie pamiętać. Kiedyś był wielką gwiazdą.
Mamo, słuchaj, naprawdę nie mam czasu, oddzwonię do ciebie.
Jest uroczy jak dawniej. Byliśmy...
Mamo, muszę już kończyć, zadzwonię, obiecuję, kocham.
Katie!
Och, kochana mamusia. Co tu mamy? Jakiś wózek widłowy? Coś uruchomiliśmy. Ale widzę, że chyba coś nie poszło. Na bank coś nie poszło. No ale trudno. Super. Coś jeszcze możemy tu zrobić w ogóle? Już. O. Wisi robocik jakiś. Może go ściągniemy. Nóg nie ma, z tego co widzę. Patrzcie, jaki kochany od razu usiadł. Ty, on żyje. No to co? Zobaczmy, co u niego.
Och, doprawdy dziękuję. Jednakowoż wstyd mi, że w takim stanie pani mnie ogląda. Brakuje mi wykończenia. Nikt nie znalazł chwili, by zadbać o ostatnie szczegóły. Doprawdy, te czasy. Zapomniano już chyba, jak uprawiać rzemiosło, by godne było miana sztuki.
Tak, być może.
Z kimże to mam zaszczyt rozmawiać? Proszę wypowiedzieć swoją nazwę identyfikującą głośno i wyraźnie.
Nazywam się Kate. Kate Walker.
Pozwoli pani, że się przedstawię. Jestem model XZ2000. Ale zwykle mówią do mnie Oskar. Reprezentuję szczyt możliwości technicznych, jakimi dysponuje niniejsza fabryka. Zostałem zaprojektowany do prowadzenia lokomotywy. Praca niezbyt czysta, ale za to niezwykle ciekawa.
Dobra, i co ciekawego.
Miło było cię poznać, Oskarze. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.
Tak, Kate Walker.
Tak, już zacząłem. Co słychać u Oscara, dowiemy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, podobało się, łapkujcie i do zobaczenia, cześć.